Siema, tutaj medyk, dzisiaj czwarty odcinek, misja awiofobia. Mm, nie będę przewijał, zobaczymy, co się dzieje. O, proszę, gramy dzisiaj crossem. No, czyli w kokpicie mamy spadochrony. Dobra, to tyle jest pewne. Mm, czyli już wiemy, że musimy dostać się do kokpitu. Byłaś jeden z drugim. Fuck, zbudowałem. Łodę, łodę. Czy on jest nieśmiertelny, czy co? Dobra, lecimy dalej. To jest te ile... No dobra, dobra, w końcu. Ile naboi? Czy to drugie auto? Czy ja się wracam? O, chyba się wracam. Aha, czyli teraz same takie tempaki, którzy oczywiście będą ginęli pod wpływem do nie wiadomo ilu naboi. Zaraz wam pokażę te zaawansowane szybkie ruchy, których się nauczyliśmy. Yy, no, dosyć ładne. Nie najgorsze, chyba w filmie było identyczne. To. O proszę, można tu rozwalić trochę. No i dobra. Gramy dalej. Gramy dalej. Tu, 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 tu.
Chyba zginie. Ha, zginął. Już to było zajebiste. Kolejna nagroda. Odblokowany nowy film. Ja filmu jeszcze nigdy nie odblokowałem. Później obczaję. Ewentualnie jakiś... Kiedyś nagram filmik, gdzie będą wszystkie nagrody, które odblokowaliśmy, jakby kogoś to interesowało. Następne piętrko. Fajnie, mamy strój. Zrobimy tak w całym samolocie, nie będziemy ich zabijać. No bo mi się nie chce po prostu. Ładnie tam. Naprawdę to nie, ale... Nie wiem, czy mamy maskę tlenową, czy co? Uff. Jest ten gość tam? Bo go tam nie ma już. Dobra, nieważne, lecimy dalej. Wsysnie zwłoki, jak fajnie. Dobra, niepotrzebny mi on. O kurczę, co to jest fajne, takie ładne. Ja... Nie, naprawdę. Tylko teraz nas będzie wkurzać ta pieprzona muzyka. Znaczy no, muzyka, to nie jest muzyka.
Super, naprawdę, taka rozwałka. Nie no, sorry, mam zwiechę, ale naprawdę jaram się tą grą. Znaczy no, tym, co się tutaj zaczyna dziać. Nie, to był jednak zły pomysł z rozpieprzaniem tych drzwi, bo po prostu nic nie widzę. Teraz już ich nie rozwalamy. Fajnie. Dosłownie ten, co po-, który powinien. Zrobimy tak. Koniec zabawy, bo już naprawdę nie mam czasu. Dobra, mam czas. Sprawdzimy, czy tu nic nie ma. No, nic nie rozwaliło. Dobra. Mamy ucięte klatki. O! Brawo! Teraz będziemy zapierni... O! Teraz będziemy musieli zapierniczać przez cały samolot z powrotem do auta. Sukwa. Dobra, lecimy dalej.
Masz w ryj. Uuu, ciekawe co by było, jakbym go nie zabił. Ja się nad tym nie zastanawiałem. Mam nadzieję, że nie będę musiał. O, już trochę to trwa, gramy już osiem minut. Jakaś poduszeczka. <clears throat> Nie wiem, kurczę, zastanawiam się nad tym, ile ta gra będzie trwała, bo już nie pamiętam naprawdę, jeszcze pewnie z tuzin misji. Albo pół tuzina. Zauważyliście, że, że te kule latają, jak jest spowolnione tempo, to wygląda tak, jakby te kule leciały w spowolnionym tempie. No i się zaczyna zabawa. Dobrze, widać cokolwiek. Jak dlatego są takie spadki F P S-u, znaczy skoki jakby klatek, bo czasami muszę po prostu wyłączyć nagrywanie i włączyć, żeby tego wszystkiego nie utracić. Jaki on jest mądry i zajebisty. Nie no, w sumie pomysł nie najgorszy. Lepiej skończyć tak, niż tak jak tam. Okej. Chyba zbliża się koniec tej misji. Także <laughs> czas podziękować. Mm. Zawrzyj ryj. Dobra, tu jest... Dobra, na tym nasza gra na dzisiaj skończona i odcinek czwarty. Jak już widzieliście, kolejny odcinek zacznie się od misji Zawrzyj ryj i skończy się na misji Zawrzyj ryj, prawdopodobnie. Mm, no, oduczyłem się mówić, że tak powiem. Także, no nie wiem, jak będą wyglądały bo następne odcinki, bo to, co mówię, jest nieciekawe. Komentarza do gry nie ma, jest to po prostu gameplay, więc jeśli ktoś, komuś to przeszkadza, to proszę po prostu wyłączyć dźwięk. Mm, tak też myślę, żeby zrobić. No i tyle.
No to dzięki, że oglądacie. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału Hardlevel E U oraz mm, lajkowania, lajkowania fanpage'a na Facebooku. Dzięki, do usłyszenia, pa.